Cześć, cześć, cześć dzieciaki, słuchajcie, tutaj Monia na kanale Megadyskont, słuchajcie, i wiecie co, spotkałam się z Agatką, jak już widzicie, jest ona tam, siedzi na ławce, nie wiem, co ona tam robi, ma jakieś chyba zakupy. O, jest tutaj!
Hejo, Monia! <laughs> Cześć!
Zobaczcie, cześć!
Hejo, kochani!
Co tam masz ciekawego?
Słuchajcie, kupiłam sobie loda, ale patrzcie, jest tak ciepło, że on mi się rozpływa, ale jest super.
Ale wiesz, ale wiesz co ci powiem? Dzisiaj robimy fajowski challenge.
Hmm. Mm, dobra. Co robimy?
Podrzuć to, co trzymasz. <laughs> O, teraz, już, teraz, dawaj.
Co? Monia, ja jem loda.
No, dawaj.
<laughs> No nie, a co ty w ogóle wymyśliłaś? Podrzuć to challenge.
No, hitowy to jest challenge, słuchaj. To, co otrzymasz, musisz podrzucić.
Serio?
Możesz złapać, jak chcesz, jak ci się uda, nie? Dawaj, dzieciaki, łapka w górę dla Agatki.
No nie wiem, czy dam radę. No to uwaga.
Uwaga, trzy, cztery, hop.
Mm. Wow!
Wow!
Nie, nie złapałam.
A, i się zobaczcie. Uuu, ale się nie rozpłynął, trzyma się cały.
Słuchajcie. Ale jest cały, zobacz, o, liściasty.
Jak? Uuu, możesz takiego sobie zjeść, chcesz?
<laughs> Nie, już teraz nie chcę.
A gdzie, a gdzie byłaś na zakupach?
Monia, specjalnie to zrobiłaś.
Gdzie byłaś na zakupach?
Byłam w Biedronce, słuchajcie, widziałam mnóstwo fajnych rzeczy.
A co kupiłaś? Pokaż mi. A pokażesz nam?
E, mam jeszcze takie inne pyszności. Mogę cię, Monia, poczęstować.
Jakie?
Jak chcesz, e, to dostaniesz...
Uuu!
Kupiłam fajne chipsy na przykład.
O serio? O jakim smaku?
Serio? E, kupiłam duszki. Takie zwykłe, te takie, e, takie podstawowe jakby, wiesz?
<gasps> To takie... Wow! Mi zawsze mama kupowała takie, wiesz?
Ojejku, powiem ci, że ja je lubię, one są naprawdę fajne, nie?
Ja też je lubię. Ja lubię.
Są dobre.
To pokaż.
Ale ja najpierw muszę iść wyrzucić lody, Monia, bo zobacz, zobacz, co ty zrobiłaś.
Aha, właśnie to musisz... Tam jest śmietnik! Tutaj, po lewej stronie.
Ty to jesteś, wiesz co? Żeby od razu wymyślić taki challenge, specjalnie.
Wyrzucaj, wyrzucaj. No co, no tak z zaskoczenia ci wzięłam, no.
No wiem właśnie, słuchajcie, tyle z tego jedzenia lodów.
<laughs> No pewnie.
<laughs> Monia, patrz co mam.
To co? O, chipsy!
No, słuchajcie, jakie fajne.
Właśnie mówiłaś, że masz pyszne chipsy! Wow, duszki!
Podróżki są, słuchajcie.
Uuu, ale super!
Patrzcie na to.
Uuu, ale jest ich dużo.
Uhuhu.
Jakie fajne!
Ja właśnie nie wiem.
Jak już ich dawno nie jadłam.
One są fajowe.
Jedz sobie, zjedz.
Słuchajcie, jaki duszek.
Niam, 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 niam.
Fajny. Aha.
Ale ekstra. Ja na razie nie jestem głodna, wiesz, bo się naopiłam.
Hmm. Mm-mm.
<clears throat> Nie, nie chcę, wiesz, ty jedz sobie.
Na pewno nie chcesz? Może trochę, Monia.
No może jednego tam sobie wezmę.
To weź.
No jednego mam.
Są dobre.
Pycha. No to...
Ja lubię te duszki.
Ale smakują ci te chipsy?
Duszki są naprawdę spoko. No, mi smakują. Ja lubię duszki jeść.
Bardzo.
Mhm.
Aha, ale wiesz, że są nawet paprykowe to są takie duszki.
Mhm.
No, wiadomo, paprykowe to są zwykłe, no właśnie.
Ale to są te zwykłe, słuchajcie. To są te takie, no, no jakby solone, ale są spoko.
Takie solone jakby one chyba są, nie? Eee, to uwaga, uwaga. Podrzuć to, co trzymasz, Agatka.
<laughs> No nie, teraz ja myślałam, że mamy przerwę, Monia, była, że wiesz, że na razie przerwa.
Nie ma przerwy, nie ma przerwy.
Ja myślałam, że przerwę mamy, serio, przerwa na jedzenie.
Masz, masz superowe chipsy, zobacz. Niam, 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 niam.
No nie.
Dawaj, dawaj, jemy.
Hmm?
Znaczy rzucamy.
Mm.
<laughs> Uwaga, ja się odsunę.
Dobra, uwaga. Złapię, słuchajcie.
I... Hop, złapiesz?
Raz, dwa, trzy. No.
Wow! O jacie, tyle chipsów straconych.
O, o, trochę mi uciekło, ale złapałam. No.
Duszki same. Musisz ładnie pozbierać duszki i wrzucić do śmieci.
Mm, będę musiała wyrzucić. Ale słuchajcie, tyle zostało.
To jest jeszcze bardzo dużo.
Spoko, nie?
No to co, pozbieramy?
Pra- ale złapałam, zobacz jak dałam radę.
No ekstra.
Trochę mi spadło, ale złapałam.
No więcej tyle niż mniej.
Spoko. No, to prawda.
O, tutaj jest koło mnie taki fajny duszek.
Ja jakiś taki smutny ten duszek teraz.
<laughs> To co, my sprzątamy i idziemy dalej.
Leży gdzieś na ziemi. Tak. Dobra, sprzątamy.
Agatka, zobacz co ja mam.
Ta. <gasps> Zabrałaś ją, nie wierzę, daj Monia.
Uhu! Zabrałam, ja dam ci.
No dawaj ją, ja lubię Fionę.
Jestem, jestem Fiona!
Dawaj ją. Chodź tu, Fiona. Fiona, chodź tu, chodź tu.
I Fiona jest teraz ze mną. Masz!
Fiona, słuchajcie, jest super.
<laughs> No masz swoją Fionę, masz.
Fiona jest ekstra.
Lubisz ją bardzo?
Tak.
Kochasz ją bardzo mocno?
Słuchajcie, spróbuję ją wziąć na barana.
Uhu!
O tak, Fiona jest ekstra, słuchajcie, o.
Uuu! Ekstraśnie! Teraz ją obkręć, poskacz sobie z nią. Uhu, pobaw się! Fiona lubi karuzelę!
Fiona dzisiaj wyszła na dwór wreszcie.
Na dwór wyszła w końcu, bo tak ją tyle trzymałaś w czterech ścianach, to co? Uhuhu!
Trochę ciężka jest, tak serio wam powiem. <laughs> Chodź, Fiona.
A ko kochasz, kochasz Fionę czy nie?
O! Bardzo, Fiona jest super. Słuchajcie, kto by jej nie lubił? Powiedzcie, że ją też lubicie.
Ona jest bardzo fajna!
Jak lubicie Fionę, tak jest, zostawcie jej kciuka w górę.
Uuu. Ona ma bardzo fajne takie łapki.
No, ona tak potrafi tańczyć, zobacz Monia. Jak ona tańczy.
<laughs> Uhu!
Uhuhu. No.
Bardzo tworzycie super duet, ale teraz podrzuć to, co trzymasz.
Ja myślę. Co?
Porzuć.
Podrzucić Fionę?
Mhm.
Dobra, Fionę dam radę, słuchajcie.
Chyba ją złapiesz, co?
No złapię, ona jest duża.
Uwaga!
To ja mam nadzieję, że ją złapię.
Trzy, cztery.
Uhu!
Wow!
Chodź tu, Fiona!
Wow! Jeszcze raz, dawaj!
<laughs> Złapałam. Słuchajcie, Fiona lata nareszcie.
Ale poleciała sobie wysoko.
Uwaga. To słuchajcie, spróbuję ją rzucić jeszcze wyżej.
Trzy. O, dawaj!
Raz, dwa i trzy.
Dwa i trzy. Wow!
O!
Chwyciłaś!
No dałam radę.
No, zdolniacha z ciebie.
Fiona jest duża, to można.
Słuchaj, chciałam ci powiedzieć, że twoje wykonanie zostało wykonane poprawnie.
Juhu! Zdobywamy punkt chyba.
Ja! Idziemy dalej, co?
Dobra, idziemy.
Idziemy.
To chodźcie.
Idziemy.
Juhu! Juhu! Chodź, Fiona. Dzisiaj wreszcie idziesz na spacer, słuchaj. W lesie w dodatku.
Ekstra będzie.
Słuchajcie, o, ja wam coś powiem.
Uwaga, drzewo.
Słuchajcie, ja mam pomysł.
Co to masz?
Patrzcie, Fiona znalazła szyszkę.
O, Fiona, podrzuć, podrzuć to, co trzymasz.
Fiona, bierzesz udział w challenge'u, słuchaj.
Uwaga, Fiona rzuca.
Uwaga.
Słuchajcie, Fiona rzuca.
Raz, dwa i trzy.
<laughs> Dwa. A i na mnie.
Woohoo!
Wow!
O, wyrzuciła.
Prawie trafiłyście na mnie.
Zaliczone, Fiona.
Tak, brawo! Agatka, gdzie idziesz?
Juhu! Idziemy, słuchajcie, na spacer, idziemy przed siebie.
O, Fiona, zobaczcie, jaka zdechła.
Nie, ona idzie.
Zmęczyła się.
Słuchajcie, idzie sobie grzecznie Fiona, patrz.
Uuu, Fiona, pokiwaj dzieciom do kamery.
Jak spaceruje. Spaceruje.
Fiona kiwa głową.
Kiwa, ona lubi, słuchajcie, występować.
Wow, uhu, właśnie.
Uhuhu. Dobra, chodź Fiona.
Gdzie idziemy teraz, Agatka? Na spacerek, nie?
Idziemy, no idziemy teraz.
Tam ładnie prosto, zobaczcie, jesteśmy w takim pięknym parku. Słoneczko nam dopisuje, piękna pogoda. Zobaczcie, jakie w ogóle mamy ładne, czyste niebo. Mam nadzieję, że u was też jest taka ładna pogoda.
To chyba wiewiórka była.
O, co ty mówisz?
Chyba serio, no.
Co ty?
Tam biega, widzisz, Monia?
O, widzę, na drzewie!
O, rety!
O, ja cię kręcę!
Tam jest! Fiona, chodź!
Widziałam.
Tu jest, chodź Monia, popatrz ode mnie. Ta, dwie są!
Idę.
Jedna po drzewie, a druga tu.
O, zobaczcie, widzicie?
Ale bajer!
Są!
Skacząca wiewióra!
Aż dwie, trzy!
Ale mega! Wiewiórki biegną, ale słodziak!
Tutaj biegnie jedna. O, wow!
Chodź Monia, tak trochę zobaczymy ją z bliska, może się, żebyśmy nie przestraszyły ich.
Teraz nam ucieknie.
A ta jedna jak kica po drzewie, patrz!
No, tam jedna zeszła.
Jak skacze!
Ale ja się boję. O, tutaj jest!
Trzy, trzecia jest z tyłu.
Już mówiłam, że jest trzecia.
Ile wiewiórek, kochani, widzicie wiewiórki?
Ale ta jedna jest tutaj gdzieś.
Ale mega. O, jest tutaj.
O!
Jaka słodka.
Zobaczcie! Widzicie wiewiórkę?
Jaka mała.
Tam za drzewkiem.
Ale fajowa.
Ja się boję podejść dalej, <laughs> znaczy bliżej jej.
No.
O, zobaczcie!
O!
O, jest!
Jaka słodka wiewióra.
Śliczna!
Ale ekstra.
Wow!
Jak skacze!
O! O, i na drzewo!
Po drzewie, jakie ma uszka.
<laughs> Słodkie, nie?
W ogóle ekstra. Tu jest na dole.
O!
Jak kuka.
O! Tu jest!
Ale bajerancka.
Ale super!
Jaka fajna wiewióra.
Jak tam?
Kochani, widzieliście wiewióreczki?
Była śliczna!
Słuchajcie, jak blisko były. Były trzy wiewióry. Wiewiórki, wiewióry, wiewiórki. Trzy wiewiórki były.
Yy, Fionie się bardzo to podobało, na pewno.
Tak, na pewno się jej podobało. Słuchajcie, ja w ogóle chyba Fionę na razie posadzę, bo ona chyba się zmęczyła.
Musi odpocząć sobie troszeczkę, właśnie.
Słuchajcie, o, usiądź se, Fiona.
Fiona sobie niech dziobiem ładnie, o.
O, tu tak, wiesz, zdrzemnij się.
A może Fiona jest głodna? Daj jej chrupka.
Chrupka?
<laughs> Może zje.
Fiona, chyba nie lubisz. Może szyszkę byś chciała, co?
O, ona śpi już ładnie sobie, zobaczcie.
Sobie dziubnąć, słuchaj. O, zjedz sobie szyszkę, Fiona.
O!
Trzymaj. Dobra.
Agatka, mam dla ciebie prezent.
Uuu, prezencik, co masz dla mnie?
Lubisz koraliki?
Koraliki? Biżuterię w sensie lubię.
Tak, ale taka, wiesz, taka nieprawdziwa <laughs> biżuteria.
Sztuczna?
No, taka, wiesz, królowa.
A pokaż. No to pokaż, jak koralowa, to pokazuj. Co?
Ła!
Monia, nie! Ej, to nie jest biżuteria, słuchajcie, ja tu zostałam oszukana, to są koraliki zwykłe.
Zobaczcie, co ja mam! No tak!
No nie.
Ale zawsze można sobie ładnie ozdobić je.
Słuchaj, to są zwykłe koraliki. Gdzie to się tu otwiera?
No otwórz, zobaczymy, co tam jest. No, musisz otworzyć ładnie.
Ja chyba nie mogę. <laughs> To jest tu zawinięte.
Nie dasz rady? No musiała ci chyba pomóc, co?
Chyba tak, bo to jest zawinięte, wiesz, to jest jakaś folia, no.
Nie mamy nożyczek. A pokaż w ogóle, jak one wyglądają w pudełku.
Tak, zaczek ładnie, kolorowo super, nie?
Wow!
Mega są.
Super! Dobra, to co? Musimy je jakoś otworzyć.
Tak.
Agatka, jak tam?
Otworzyłam, znaczy prawie. Słuchajcie, o, jest.
Prawie? Wow, otwórz.
<laughs> Zobaczcie, jakie fajowe są.
Ja lubię zawsze...
Jak w ogóle dużo ich jest tu w środku.
O, tak fajnie!
No, to są takie ładne, ja lubię z nich w ogóle robić różne...
Uuu, wow.
O nie!
Agatka, słuchaj!
Coś mi spadło chyba.
Słuchaj! Agatka, podrzuć to, co trzymasz.
No. Co?
No, ale bez zakrętki.
<laughs> Ale że... Nie! Ja mogę, wiesz jak ja mogę?
Tak!
Ja mogę podrzucić właśnie o, o tak.
Nie, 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 to bez zakrętki!
O tak, ja mogę podrzucić, słuchaj, o.
Tak się nie, tak się nie liczy.
O i, i jest.
A, tak to nie, dobra.
I podrzucone.
To teraz bez zakrętki, bo wyzwanie nie będzie zaliczone.
Albo, albo tak.
<laughs> Dawaj!
Co? Poczekaj.
Dawaj!
To ja zrobię tak, zobacz, o.
Nie, z całym pudełkiem.
Tak i, i tak podrzucę.
Nie, nie, nie! Nie, bo tego nie złapiesz.
Ja tego nie złapię tak.
Dawaj.
To nie ma szans, ja nie złapię tego.
Z całym słoikiem.
Będę, zobaczcie, Monia mnie zmusza do tego, żebym rozsypała to na środku lasu.
Uwaga! Dawaj. Trzy, cztery i...
Ja naprawdę tego nie, nie złapię. Oj, czekaj, to jakaś folia jest, dobra.
Ry!
No dobra, to słuchajcie.
Agatka!
Będę, ja będę to zbierać chyba do wieczora, nie? Dobra, raz, dwa i trzy.
Dawaj! Ło! O! Wow! O!
O nie.
Ile koralików!
Trochę zrobiło obrót to.
Zobaczcie! Jak kolorowo!
Ale zobacz, chociaż drugie tyle zostało. Nie wysypało się aż tak dużo.
O, no widzisz? Ale ekstra.
Jest jakiś plus, ale to...
To co, posprzątamy troszeczkę je, nie? Nie, ich nie zostawimy.
No ja muszę to sprzątnąć. No nie, no sprzątamy to.
Ale powiem ci, wiesz co ci powiem?
Co?
Że takie chodniki powinny być cały czas.
Takie kolorowe, takie uhu, uhu.
Fajnie to wygląda. Dobra, to zbieramy.
No spoko, nie? Dobra.
Słuchajcie, zobaczcie. Idę za Agatką, bo ona chyba już grzybów szuka. Patrzcie, pije. Agatka! Co tam robisz takiego?
No. Monia, no mówiłam ci, chcę się napić chwilkę.
No to pij, pij, pij. Pokiwaj.
Nie, no co ty? Monia, teraz miało być chwila odpoczynku.
Serio? No nie.
Tak, ja się chciałam napić, mówiłam ci.
A napiłaś się? Dobra.
Czemu ty wzięłaś kamerę teraz, co?
A co tam masz?
Mój sok, ja go lubię. <laughs> Nie, ja nie chcę teraz.
O jakim smaku?
Ja nie chcę, to jest taki owocowy, Monia, to nie fair.
Podrzuć to, co trzymasz.
To jest nie fair, serio. Ja ci mówiłam, że teraz przerwa na chwilę.
<laughs> Dawaj, dawaj, nie ma przerwy.
A nie.
Taka piękna pogoda, zobacz jakie ładne chmury.
Ja, ale ja nie chcę, żeby on mi się zbił, jeszcze się nie napiłam do końca.
Dawaj, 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 dawaj.
No to czekaj.
Podrzuć to, co trzymasz. Dawaj.
Dobra, trzymajcie kciuki, żeby to się nie zbiło, nie? No, czemu teraz?
Dawaj, dawaj. Trzy, cztery, <laughs> dawaj.
Tak się nie robi, serio, tak się nie robi.
Uuu! Wow, złapałaś, zobaczcie, udało się.
Złapałam! <laughs> Złapałam, słuchajcie, nie zbił się.
A jaki ma smak tego, tego soczku?
E, to jest gruszka i banan i kiwi, pycha.
Wow, pycha. No widzisz, a ze mną się nie podzieliłaś, widzisz?
No, ja lubię takie owocowe, także...
Aj ty, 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 niedobra.
E, chcesz Monia łyka?
Ja nie chcę już.
<laughs> Jest dobry.
<laughs> Nie, nie, nie chcę. Żartuję sobie, obdopiłam się już.
Na pewno. Dobrze, dobrze, w porządku. Ale słuchajcie, czad, złapałam.
Mhm, to co?
Jeszcze raz go chyba złapię.
Idziemy dalej, co? O, zobaczcie, jak ci się spodobało nagle.
Jego się daje złapać.
<laughs> A może tak, a może tak na betonie?
On jest jeszcze na tyle spoko, że...
<laughs>
Nie, to się boję, tak. Ja wolę tu, jak jest trawa, to wtedy się nic nie stanie.
No co ty? Będzie fajnie.
No dobra, kochani, to słuchajcie, kończymy już odcinek.
Nie, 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 to jeszcze nie koniec. Mam coś do ciebie.
Co? Jeszcze nie koniec? Co ty masz?
Zobaczcie, co mam.
Nie, Monia, ty oszalałaś.
Woohoo! Mam trzy jajeczka.
Ja myślałam, że to już jest koniec na dzisiaj.
To nie koniec niespodzianek, jeszcze nie. Musi złapać te wszystkie trzy jajka, bo inaczej, bo inaczej tobie się rozbiją.
Złapać je?
Koło twojego bucika ładnego.
No dobra, to, da, to ale to po kolei rzucaj.
Tak, jedno pierw. Dawaj.
No, ja nie wiem, mam, na, no dobra.
Uwaga. Złapiesz?
Postaram się złapać, ja nie wiem.
Jedno?
Słuchajcie, <laughs> złapałam całe jajko, słuchajcie.
Masz? Jedno, drugie. Jeszcze dwa.
No dobra, drugie może jest jeszcze szansa, ale trzecie to już nie wiem.
Dwa.
<laughs> Mam! Słuchajcie, idzie mi nieźle, dwa jajka.
I zobaczcie, ostatnie piękne jajko.
No tu już może być problem, nie? Na jedną rękę.
Uwaga. Trzy, cztery. Dobra. Ło, widzisz, udało się.
Mam, słuchajcie.
To teraz podrzuć to, co trzymasz.
Dobra, koniec już.
<laughs>
Co?
Nie!
Dawaj, podrzuć to, co trzymasz.
Monia!
Dawaj, dawaj.
Monia, to są trzy jajka! Jak mam to zrobić?
No to co? Jedno złapiesz, dwa nie.
Raz, <laughs> dwa i trzy.
O, już żonglować? Jeszcze lepiej.
Czekaj, nie wiem, czy dam radę.
Nie, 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 tak, tak wysoko do nieba. Ja cię kręcę, zobaczcie, jak Agatka umie.
O, tak, dam radę, słuchajcie. Wow! <laughs> Ale tak krótko tylko.
Uuu, wow, ja nie umiem, ale ekstra to wygląda.
O matko, dobra.
A teraz podrzucamy.
O.
Wysoko. Uuu, zbiły się.
Ale wszystkie naraz?
Tak. Jedno musi złapać.
No dobra. Jak? Dobra.
Uwaga.
Trochę się boję, bo się obawiam, że na mnie coś zleci.
Ja się trochę odsunę, bo jeszcze na mnie upadnie.
No właśnie, Monia, słuchajcie.
Dawaj.
Raz, dwa, no dobra, trzy.
Trzy. No.
A!
Wow!
Zapomniałam, że mam złapać!
Dobrze, że się odsunęłam.
<laughs> Zapomniałam, że mam złapać.
Zobaczcie. Jakie zgniecione te jajka. Jedno, to jest drugie, a to jest trzecie.
O, o, za późno się zorientowałam, słuchajcie.
Ale pyszne jajka by były.
<laughs>
Jak się czujesz po utracie jajek?
Zapomniałam, że miałam złapać jedno, więc no.
No widzisz, no i teraz mogę ci powiedzieć, że jest koniec challenge.
Więc chyba nie zaliczyłam challenge'u. Wow, nareszcie, słuchajcie.
Cieszysz się?
Nareszcie, ten był jakiś taki ekstremalny, ten challenge.
Fajny właśnie, nie się tego nie spodziewałaś właśnie w ogóle.
No, to prawda, ja myślałam, że dzisiaj taki luźny dzień, fajnie, fajnie, a tu niespodzianka.
Myślałam, że to jest zakończenie. Nie, nie, nie. Na koniec jajka.
No właśnie. <laughs> Ale jeszcze w miarę blisko wylądowały, więc nie jest tak źle.
Piękne są.
Dobra, no kochani, sami widzicie, dzisiejszy dzień był pełen niespodzianek, słuchajcie. No właśnie!
Koniec! Ale się ruszasz mi w kadrze, jak śmiesznie.
<laughs>
O, o, o.
Monia, dobra, już nie szalej.
Teraz jesteś taka duża, teraz jesteś taka mała.
Wystarczy szaleństwa na dzisiaj. Nie. Słuchajcie, wystarczy na dzisiaj szaleństwa.
Tak.
Yy, odcinek myślę, że był spoko, zresztą nie wiem, sami zdecydujecie. Jak wam się podobało, zostawcie kciuka w górę, jak wam się podobało.
Mnie się podobało.
Jak chcecie więcej challenge, piszcie w komentarzach. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji kanału.
Tak.
No i widzimy się w kolejnych odcinkach.
Tak. W odcinkach. Pa, pa!
Pa, pa, pa!